Hej, ja siedzę sobie, jem płatki, bo miałam taką ochotę na płatki. <laughs> I w trakcie malowania paznokci, których jeszcze nie skończyłam, maluję tym niebieskim lakierem, co ostatnio wam pokazywałam. Tu robię na żółto. I w międzyczasie oglądam sobie YouTube'a, poszukiwacz teraz na ekranach. Zobaczcie, po wczorajszym montowaniu filmiku ze szkoły, tak wygląda mój pulpit. Już i tak trochę oczyściłam i zostało mi tylko jedno miejsce. Mam problem, bo muszę wszystkie piosenki te i tak dalej i tutaj z tego folderu wszystkie sto pięćdziesiąt siedem zmienić format na format W A V, bo po prostu innego mi w tego z muzyką mi po prostu program nie czyta. Vlog wczoraj się renderuje, powiem wam, że nic się w sumie nie działo, więc w sumie mało jest ciekawe, ale, ale jak już jest, to jest. Wow, spójrzcie, pewnie to troszkę potrwa, no bo trochę tych piosenek jest. Czemu Lenka jest taka niegrzeczna?
Masz, mama zaraz...
Słyszycie, jak płacze? Bez powodu.
Mama zaraz da telefon, tylko o.
Widzicie, ona cały czas ma tylko telefon. Mama! Lepsze jest to, że ma dwa swoje. Hej, jest po dwudziestej, ja się dopiero do was odzywam. Uczyłam się polskiego z angielskiego trochę. Jestem mega, mega głodna, muszę iść coś sobie zjeść, bo nie wytrzymam. Wiem, dzisiaj też nic nie nagrywałam, ale po prostu nic takiego nie robiłam, co miałam wam nagrywać, a po co dawać byle co. Jedyne co, to to, że Kasper mi dzisiaj taką piękną czerwoną różyczkę przywiózł. Berlinki, najlepsze, reklama. Mm, parówki, mam taką ochotę. Mm, parówki, mam taką ochotę. Zaczynam jeść, Boże, jestem tak strasznie głodna, mówię wam. I herbatka w moim ulubionym kubku od Julki. Pozdrawiamy Julkę. Lenka, chodź, będziesz dawać łapkę w górę. Chodź, Niuniu, pokaż się. Tak o, daj łapkę w górę, pokaż. Pokaż. O taką rączkę weź. Ach, jejku. Pani Niuniu, o tak. Ojeju, jedną ręką to nie jest takie proste. Daj rączkę, nie, o tak o. O! Złóż paluszki te. Nie, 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 nie. Dobrze, złóż paluszki. No. A tak o zrób. Dobra, to wyślij wszystkim buziaka na dobranoc. Powiedzmy, że idziesz puniać, czy jeszcze nie? Kto ma łaskotki? Kto ma łaskotki? Leżę sobie, obok mnie siedzi Lena. No i bawi się moją ładowarką. Lena, zostaw ładowarkę. Idę się zaraz cała wykąpię, bo na razie umyłam sobie tylko głowę. I będę szła spać, bo dziś jestem zmęczona znowu. O, patrzcie, co Lena robi. Patrzcie, co Lena robi. O, chodź.
O! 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 I żeby ci spadła. Buzi daj. Daj buźki dla mnie. Szybko. Buzi. Daj to ci. O! Uh! Takim akcentem kończymy dzisiejszego vloga. Ręcznik mi spada z głowy. Widzimy się już jutro. Papa, chodź pomachamy.